Nie wyobrażam sobie innego miejsca na rozpoczęcie tego filmu, jak statua z Bruce'em Lee. To, że Hongkong jest miejscem bardzo specyficznym i liberalnym, umożliwiło powstanie tutaj wielu przemysłów, rozwój wielu przemysłów, w tym przemysłu filmowego. Myślę, że tego pana za moimi plecami nie trzeba nikomu przedstawiać. Drodzy moi kochani, oto Bruce Lee, do którego nawet trudno się dopchać. Takie są tutaj tłumy. Jestem w tej chwili na Alei Gwiazd w Hongkongu i muszę Wam powiedzieć, że żadne miejsce, żadna z gwiazd nie przyciąga tak wielu osób, jak właśnie statua Bruce'a Lee. Aleja Gwiazd ma przepiękny widok na drapacze, które znajdują się po drugiej stronie na wyspie, która nazywa się Hongkong. Wiem, wiem. Może to być zaskakujące, ale tak nazywa się właśnie przeciwległa wyspa. Jak na Aleję Gwiazd przystało, są tutaj odciski dłoni. Odciski dłoni aktorów. Tak się przespacerowałam tą promenadą, poczytałam te imiona i nazwiska i powiem Wam, że niesamowite jest to, że osoby, które są tak znane i cenione w jednej części świata, w drugiej mogą być praktycznie w ogóle nieznane. I mam tutaj taki pozytywny przekaz, pozytywną konkluzję tego, bo tak sobie pomyślałam, że fajne jest to, że każdy z nas gdzieś tam na świecie może być numerem jeden. Hongkong to jest niesamowity miks kulturowy i religijny. Wolność wyznania jest tutaj w Hongkongu prawem podstawowym, a nie zapominajmy, że jednak przecież ciągle jesteśmy w Chinach. Jest tutaj bardzo dużo różnych, przeróżnych, naprawdę przeróżnych wyznań. Każde większe wyznanie w zasadzie możemy tutaj zobaczyć, znaleźć jego wyznawców. Dominującą religią jest buddyzm, ale jest tutaj również około trzystu świątyń taoistycznych, czterdzieści kościołów rzymskokatolickich. Swoją telewizję i swoje radio mają tutaj protestanci, a muzułmanie mogą się modlić w pięciu meczetach.
Hongkong jest bardzo zielonym miastem. Znajduje się tu wiele parków, z których każdy jest niezwykle ciekawy. To, co mi się podoba w parkach w Hongkongu, w tych, które odwiedziłam, że są to takie w zasadzie mini ogrody botaniczno-zoologiczne. Oprócz tego, że mamy piękne rośliny i zawsze jakieś zwierzęta, to jeszcze możemy się coś o nich dowiedzieć, bo wszędzie są tablice informacyjne, gdzie są napisane gatunki tych zwierząt, więc super fajnie. Powiem Wam, że w tym parku, w którym teraz jestem, są flamingi, są papugi i to naprawdę wielkie, kolorowe papugi, nawet ary. To, co również podoba mi się w tych parkach, to to, że zawsze można tutaj zobaczyć kogoś ćwiczącego. I zazwyczaj, powiem Wam, zaskakujące jest to, że to nie są ludzie młodzi, ale ludzie starsi. Zawsze gdzieś ktoś tam sobie stoi, rozciąga się, robi jakieś tai chi. Wydaje się więc, że jest to idealne miejsce do zamieszkania. Ale Hongkong od lat jest w czołówce najdroższych miejsc do życia i mieszkania na świecie. Najdroższym pod względem kosztów wynajmu oraz kosztów życia. Tutaj w zależności od tego, jaki ranking weźmiemy, to znajduje się na pierwszym, drugim bądź trzecim miejscu, ale zwykle jest to czołówka. To powoduje, że każdy metr kwadratowy jest tutaj na wagę złota. A co za tym idzie? Mieszkania, które są budowane, są budowane jako bardzo, bardzo wysokie, ściśnięte bloki. Takie jak na przykład ten, który widzicie za mną. Zobaczcie, coś ciekawego tam się kryje. Zawsze jak zaczynam nagrywać, to ktoś przychodzi, staje koło mnie i robi zdjęcia. Niesamowite. E, dobra, <laughs> nie przejmujmy się tym. Wracając do tego bloku, on jest tak ogromny, tak na oko ma pięćdziesiąt pięter, myślę, że spokojnie może mieć. Jest naprawdę wielki, ale to nie tylko o tą wielkość chodzi, ale również o powierzchnię mieszkań, które się tam znajdują. A są to tak zwane mikrokawalerki. Te mieszkania w Hongkongu są naprawdę bardzo małe i bardzo ciasne. Byłam wczoraj w biurze nieruchomości, żeby dowiedzieć się, jakie są ceny mieszkań tutaj w Hongkongu. Dostałam od agenta ulotkę, z której wynika, że metr kwadratowy mieszkania kosztuje tutaj średnio około sześćdziesiąt tysięcy złotych. Taką malutką, ciasną kawalerkę można byłoby nabyć za około półtorej miliona polskich złotych. A większe mieszkanie? Tak z cztery pięć milionów. Większe, to znaczy takie ciasne, dwupokojowe. Hongkong ma ponad cztery tysiące budynków mających powyżej stu metrów i wciąż się rozbudowuje, o czym przypomniał, płatając mi pewnego figla.
Please do not accept leaflets From property salesmen.
Jestem w pobliżu starego lotniska Hongkongu. Chciałam Wam pokazać stary pas startowy, który jest przerobiony teraz na park. Ale kurczę, wszędzie tutaj są budowy. Ciężko się tutaj odnaleźć, więc chyba jednak mi się to nie uda. Za to zobaczcie, jakie wieżowce, jakie drapacze chmur tutaj powstały, jakie osiedla mieszkalne. Szukałam też jakiegoś sklepiku tutaj i jakiejś możliwości zjedzenia czegoś, ale jedyne, co tutaj na dole jest, to są firmy branży nieruchomości sprzedające właśnie mieszkania, które są tutaj pobudowane. Wiecie, dla kogo jest ten wózeczek, który jedzie za mną? Podpowiem Wam, że nie dla dziecka, a dla piesków. To jest dość częsty obrazek tutaj. Pieski wożone w wózeczku. Nasyciłam się już widokiem miasta z tej perspektywy. Pora wejść do podziemi i udać się na wyspę Hongkong, gdzie ze wzgórza Wiktorii rozpościera się ponoć najlepszy widok na całe miasto. Pierwsze, co zaskakuje w metrze, to ruch lewostronny. Spójrzcie tylko na symbol strzałki i krzyżyka. Dla większego porządku jest też linia. I spójrzcie sami, że ludzie nawet trzymają się tego. Jedziemy na wyspę Hongkong.
The train to Hong Kong is arriving.
Peron od toru oddziela szyba. Jest to nie tylko bezpieczne, ale dzięki temu dokładnie wiadomo, jak zatrzyma się pociąg i gdzie będą drzwi. Wagony są oznaczone symbolami. Ten na przykład jest cichy. To znaczy prosi się, by pasażerowie zachowywali się w nim cicho, by nie przeszkadzać innym. Jestem już po drugiej stronie kanału, jestem na wyspie Hongkong. To jest nadal stacja metra. Zobaczcie, jak ona wygląda. Bardziej człowiek czuje się jak na jakiejś takiej strefie lotniskowej. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca, bardzo szeroko. No i te przeróżne sklepiki z jednej i z drugiej strony. To jest rzecz niezwykle ciekawa, więc stwierdziłam, że koniecznie muszę ją Wam pokazać. Jeżeli nie chce Ci się iść aż do biblioteki po to, żeby zwrócić książki, które wypożyczyłeś, możesz to zrobić właśnie tutaj, na metrze, w tym oto miejscu. Wrzucasz je do tych właśnie pojemników. Fajna sprawa. Zaoszczędza czas.
Dla lepszego ujęcia brakuje mi tutaj jeszcze tylko przechodzących ludzi, więc pokażę Wam. Tak, jestem na ruchomym chodniku, a to są pięknie tutaj udekorowane ściany reklamami tutejszego Disneylandu. Jestem gotowa na podbój wzgórza Wiktorii. Pora szukać kultowej kolejki, która zawiezie mnie na szczyt. Żeby nie było tak szybko i łatwo, jesteśmy tutaj przecież po to, żeby zobaczyć jak najwięcej. To wybraliśmy dłuższą drogę. Drogę przez park, park Hongkongu, w którym roślinność jest tak wybujała, że można się poczuć jak w jakiejś dżungli, mimo tego, że wokół nas drapacze chmur. Skoro już o drapaczach chmur mowa, to muszę Wam powiedzieć, że za moimi plecami znajduje się jeden z najwyższych i zarazem najbardziej kontrowersyjny budynek tutaj w Hongkongu. Dlaczego kontrowersyjny? Zdziwicie się. Dlatego, że został zaprojektowany niezgodnie z zasadami feng shui. Za dużo kątów i jeszcze w dodatku ktoś pomyślał nad tym, żeby na dach władować mu dwie anteny. Jak widać, co kraj to obyczaj, a feng shui ma tutaj w Hongkongu bardzo duże znaczenie. Kiedy człowiek idzie do parku, spodziewa się, że zobaczy drzewa, jakieś kwiaty, może wiewiórkę albo ptaka, ale że zobaczy żółwia i to jeszcze w takiej ilości, mnóstwo żółwi, tego na pewno się nie spodziewa. Nie mogę w to uwierzyć, to jest park w centrum miasta. Można tutaj przejść pod wodospadem. W takich miejscach, gdzie natura tak mocno wgryza się w tą nowoczesność miasta, mam, mam takie wrażenie, takie uczucie, wiecie, jakbym się przeniosła do takiej książki science fiction. Jestem na planecie, na której ludzi już nie ma, ludzie dawno ją opuścili, a natura teraz powoli, kawałek po kawałku przejmuje nad tą planetą kontrolę. Chyba najdłuższą możliwą drogą, ale przy okazji jak bardzo ciekawą, dotarłam w końcu do kolejki, która zabierze mnie na wzgórze Wiktorii.
Czas oczekiwania na kolejkę umijają odgłosy dżungli. Brzmi to naprawdę niesamowicie. A dodatkowo tutaj wokoło, tak jakbyście naprawdę byli gdzieś tam w dżungli, widać jakieś przebiegające zwierzątka, ruszają się liście drzew. Fantastycznie jest to zrobione. I nawet się nie nudzi to czekanie. Dobra, to jestem gotowa na podbój wzgórza Wiktoria. Wyobraźcie sobie, że jest to jedna z najstarszych kolejek na świecie. Pierwszy raz ruszyła w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Jeszcze trochę, jeszcze chwila. Tutaj próbują nas zatrzymać wszelkimi sposobami. Jest wielka galeria handlowa, pachnąca kawa. Czuć też świąteczny klimat. Spójrzcie tylko na te ciasteczka, wyglądające jak małe dzieła sztuki. Ale ja jestem tutaj z zupełnie innego powodu i dla innych celów. Chcę zobaczyć ten niesamowity widok, jaki rozpościera się ze wzgórza Wiktorii. Powiem Wam, drodzy moi, z tym pięknym widokiem w tle, że jestem na szczycie Hongkongu, ale nie spodziewałam się, że będzie tutaj tak wietrznie. Kiedy patrzy się na to morze drapaczy chmur, to aż ciężko sobie uzmysłowić, że Hongkong to była kiedyś mała, spokojna, rybacka wysepka. Aż do momentu, kiedy upatrzyli ją sobie Brytyjczycy. Brytyjczycy znaleźli tutaj doskonałe miejsce dla swojego bardzo cennego towaru, który przywozili z Indii. Wiecie, co to było? To było opium. W zamian za opium wywozili stąd produkty bardzo znane dla tego regionu i cenione, jak herbata, porcelana czy jedwab. Można powiedzieć, że to takie mało fair, nie sądzicie? Tutaj widać, jak wieżowiec odbija słońce na wodzie.
Były to początki dziewiętnastego wieku. Ówczesny cesarz Chin nie był oczywiście z tego faktu, że opium pojawiło się w jego kraju, zadowolony. Opium to nie jest coś, co działa dobrze na żadne społeczeństwo. Tak więc niszczył to opium, karał handlarzy opium. Brytyjczycy z kolei robili wszystko, żeby ten swój interes lukratywny móc zachować jak najdłużej. Ostatecznie doszło do wojny, a nawet dwóch wojen zwanych wojnami opiumowymi. Brytyjczycy okazali się silniejsi i tak naprawdę, w skrócie mówiąc, dzięki temu te tereny, na których teraz jestem, czyli Hongkong i okolice, na dziewięćdziesiąt dziewięć lat zostały przynależne, zostały dane w dzierżawę, <laughs> można powiedzieć, Wielkiej Brytanii. Szybko rozkwitł tu handel międzynarodowy. Jak grzyby po deszczu zaczęły powstawać szkoły, banki i przedsiębiorstwa w stylu zachodnim. I tak Hongkong zaczął się rozwijać. Jak wiadomo, rozwinięte, bogate miejsca zawsze przyciągają migrantów. Tak również było i w tym przypadku. Hongkong przyciągał mnóstwo migrantów z Chin kontynentalnych, szczególnie w takich burzliwych dla Chin kontynentalnych okresach, jak na przykład rok czterdziesty dziewiąty. Szacuje się, że wówczas nawet sto tysięcy osób dziennie przybywało do Hongkongu. Te osoby musiały się gdzieś oczywiście pomieścić, tak więc powstawały jak grzyby po deszczu osiedla takich dzikich lokatorów. Można powiedzieć, że miejsca bezprawia, miasta w mieście, które rządziły się swoimi prawami. Tą samą drogą ruszam w dół. Przyznajcie sami, że widok zapiera dech. Miałam trochę wyobrażeń odnośnie Hongkongu, ale powiem Wam, że nie spodziewałam się, że jest tutaj takie niesamowite połączenie współczesnej architektury i zieleni, i przyrody. Wygląda to niesamowicie. Zobaczcie na przykład na te schody. Żeby jeszcze nie było, bo to jest malunek, żebyście nie mówili, że się betonozą zachwycam, no to tutaj wokół pięknie przystrzyżone drzewka i nawet bonsai.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku minął okres dzierżawy Hongkongu i Hongkong wrócił do Chin, ale dla nas podróżników, z punktu widzenia takiego podróżniczego, to jest bardzo dziwne, bardzo specyficzne miejsce. Już Wam mówię dlaczego, bo to takie niby Chiny, a jednak nie Chiny. Jeżeli chcielibyśmy przyjechać tylko tutaj do Hongkongu, to my jako Polacy nie potrzebujemy na przykład wiz. Natomiast jeżeli chcielibyśmy lecieć do Chin, to wiz potrzebujemy. Jeżeli z Hongkongu chciałabym teraz pojechać sobie do Pekinu, to nie dość, że muszę mieć wizę, to jeszcze muszę przejść przejście graniczne. Za mną powiewają dwie flagi, flaga chińska i flaga Hongkongu. Hongkong bowiem zachował bardzo dużą autonomię, za wyjątkiem polityki zagranicznej i za wyjątkiem wojska. W tym zależy wciąż od Chińskiej Republiki Ludowej. Ale poza tym zyskał status, przeczytam Wam dokładnie, żeby się tutaj nie pomylić, nazywany jest specjalnym regionem administracyjnym Hongkong Chińskiej Republiki Ludowej, albo inaczej miastem i specjalnym regionem administracyjnym Chińskiej Republiki Ludowej. Jeszcze przed chwilą z góry te bloki wyglądały na maleńkie, a teraz sami zobaczcie, jakie to są drapacze chmur. Ten tramwaj, który widzieliście, którym przed chwilą jechałam, to nie jest jedyny ciekawy tramwaj warty uwagi tutaj w Hongkongu. Jeżdżą tutaj bardzo znane tramwaje dwupiętrowe. Za chwileczkę spróbujemy sobie taki złapać. Kultowe, piętrowe tramwaje Hongkongu. Nimi trzeba się przejechać. Przejazd takim tramwajem to jest przeżycie samo w sobie. Otwarta przestrzeń z tyłu. Tutaj jest miejsce dla maszynisty. Zobaczcie, może stanę w ten sposób. Mam nadzieję, że mnie słychać. Wchodzi się przez takie bramki, a płaci dopiero na wyjściu. No nic. Może nie wygląda to jakoś strasznie atrakcyjnie, ale jest świetną, naprawdę świetną zabawą. Przesunę się, bo wchodzą kolejne osoby. Wbrew pozorom nie jest to atrakcja turystyczna, tylko normalny środek komunikacji. Taki tramwaj jest wymarzony dla vlogerów. Można tutaj wystawić sobie za okno rękę, wystawić za okno głowę, bo jest otwarta przestrzeń. Nic tutaj nie stoi na przeszkodzie między mną a kamerą.
Muszę tylko to, żeby drugi tramwaj nie odciął mi ręki.
Past the point of no return, baby, on that summer night. A shot of love and a spark of love to breathe. The stars align and the month times night burn like a crowd I leave. Are we leaving on the next train, baby? I do believe. Come on, let's ride this train. Come on, let's ride this train.
Pomyślicie, że to jest trochę dziwne, ale przyznam się Wam do czegoś. Te tramwaje były tak super, że jeździłam w kółko, tam i z powrotem, aż zastała mnie noc. Noc nie jest mi tutaj straszna. Wszystko nabiera pięknych kolorów, pięknych barw. Tak więc spacer po Hongkongu, można powiedzieć, że dopiero się zaczyna. Żeby dotrzeć do mojej części miasta, to postanowiłam, że jak szaleć, to szaleć. Pora na prom. Wszystko poszło bardzo sprawnie. Prom już przypłynął. Promy w ogóle są tutaj co sześć siedem minut, tak więc bardzo często. Zobaczymy, jak długo będziemy tym promem płynąć. No to witam Was po drugiej stronie. Podróż była bardzo krótka, stanowczo za krótka. Zaledwie dziesięć minut i kosztowała mnie pięć tutejszych dolarów. Mówiłam Wam o tym, że Hongkong był przez długi czas, przez dziewięćdziesiąt dziewięć lat brytyjski. I chciałabym Wam tutaj pokazać te ślady brytyjskości. Zobaczcie tam. Czerwone, piętrowe autobusy. To nie wszystko. Jest tutaj również ruch lewostronny. Przy przejściach dla pieszych można zobaczyć takie same napisy, jak są w Wielkiej Brytanii. Patrz w lewo, patrz w prawo. Spuścizną po Brytyjczykach jest również grzeczne ustawianie się w kolejce do autobusu. Żadnego pchania, zupełnie inaczej niż w Chinach.
Tutaj również w odróżnieniu od Chin kontynentalnych powszechny jest język angielski i to na bardzo dobrym poziomie. Z takich minusów to ceny są również brytyjskie, to znaczy mało chińskie, to znaczy mało tanie. Hongkong jest po prostu drogi, brytyjsko drogi.
Somebody, I'm a feeling here with somebody. Yeah, I'm a dance with somebody. Only somebody who loves me.
Co roku w Polsce w okresie świąt rozpoczyna się zagorzała dyskusja, czy osoby świeckie mają prawo święta obchodzić w taki sposób, w jaki sobie chcą. To znaczy, czy mają prawo ubrać choinkę, dawać sobie prezenty z okazji świąt i tak dalej, i tak dalej. Jakby to powiedzieć, Europa dyskutuje, a Azja
Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem.